Nazywam się Anna Halasz. Pochodzę z Podlasia, a do Gdyni dotarłam przez Lublin, Nałęczów, potem Gdańsk i wreszcie wylądowaliśmy już chyba na zawsze w Gdyni. Studiowałam w Lublinie, tam też poznałam mojego męża, Kaszuba. I to za jego sprawą po kilku latach małżeństwa wybraliśmy Pomorze jako miejsce, gdzie chcieliśmy osiąść na stałe. Początkowo mieszkaliśmy w Gdańsku, a wreszcie z powodu pracy przenieśliśmy się do Gdyni i tu już mieszkamy od kilkudziesięciu lat. W Pomorzu i w Kaszubach chyba najbardziej lubię swojego męża, ale znajduję tu pewne rzeczy, które przypominają mi moje rodzinne strony. Na pograniczu Podlasia i Mazowsza jest taki krajobraz, który rozciąga się bardzo długo, płasko, daleko, trochę jak w wierszu Broniewskiego. Płasko, długo, daleko. Jak się mieszka nad morzem i wychodzi się na popołudniowy spacer, to przed każdym z nas rozciąga się taki płaski, długi i daleki, błękitny krajobraz, aż po linię horyzontu, gdzie morze styka się z niebem. Skończyłam filologię polską na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Pierwszą swoją pracę znalazłam w Nałęczowie, w liceum ogólnokształcącym, potem w pobliskiej Wąwolnicy, gdzie uczyłam polskiego w szkole podstawowej, a później zdecydowaliśmy z mężem, że wrócimy na Pomorze, w jego rodzinne strony i podjęłam pracę w Gdańsku w szkole podstawowej, później w Gdyni i w Gdyni pracuję do dzisiaj. Bardzo lubię swoją pracę. Nigdy nie tęskniłam za tym, żeby zmienić ten zawód. I mimo że dzieci nie zawsze chcą rozmawiać o Szekspirze, to tak naprawdę potrafią pięknie patrzeć na literaturę, odczytywać ukryty w niej sens, odkrywać coś, czego czasami nawet my dorośli nie potrafimy odkryć. Często to moi uczniowie są inspiracją dla mnie w mojej pracy. Czytanie też sprawiało mi całe życie ogromną przyjemność. Nauczyła mnie tego moja mama, która nigdy nie zasypiała bez przeczytania przynajmniej kilku stron. Pamiętam, że w dzieciństwie postanowiła otworzyć punkt biblioteczny, więc wypożyczała kilkadziesiąt, kilkaset książek, ale dzięki temu wszystkie moje siostry i ja zaraziłyśmy się taką pasją czytania. Pisanie przyszło trochę później. Od najmłodszych lat lubiłam to, żeby pisać, tworzyć jakieś historie, chociaż wchodząc w życie dorosłe bardziej zajmowałam się poezją niż prozą. Poezja rodzi się czasami w jednej chwili. Wymaga znalezienia pewnego konceptu, odkrycia jakiejś tajemnicy i zapisania jej w kilku słowach. Prozie trzeba poświęcić dużo więcej czasu. Trzeba godzin przy komputerze, godzin przy kartce papieru, przekształcania, tworzenia rzeczywistości, budowania świata, w którym bohater się porusza. Może dlatego dopiero teraz poświęcam się temu gatunkowi.
Mój pierwszy utwór to była powieść napisana jeszcze w siódmej klasie szkoły podstawowej. Rzecz działa się w czasie II wojny światowej i była okropnym, naiwnym romansem. Chyba szybciej ją wyrzuciłam niż napisałam, ale chyba dobrze, że tak zrobiłam. Chyba lubię robić coś takiego, co jest ciekawe dla mnie i ciekawe dla innych ludzi. Grupa artystyczna Nazaret była takim momentem w moim życiu, który bardzo mnie otworzył na pracę dla innych i przygotował mnie do tego, żeby odkryć moje tajemnice. Między innymi otworzyć szuflady, w których były schowane moje opowiadania, wiersze i pokazać je szerszej publiczności. Być może wyjście na scenę, zagranie w przedstawieniu było takim początkiem, otwarciem się dla publiczności, które pozwoliło mi też wyjąć, pokazać utwory napisane wcześniej. Jest wiele rzeczy ważnych w moim życiu. Moi bliscy, relacje z ludźmi, otwartość na drugiego człowieka, ale też świadomość, że nic w życiu nie jest przypadkowe, że świat ma pewien porządek i harmonię, której warto strzec, a nie warto jej burzyć.